Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z Sheina. Tym razem w tych dwóch paczuchach znajdują się ubrania takie typowo old money i sprawdzę, czy ubrania w stylu old money z Sheina potrafią być dobre, czy mają to old money tylko i wyłącznie w nazwie. Zacznijmy sobie od y, czegoś takiego w taki wzorek. Zamawiałam bardzo różne ubrania y, w bardzo różnych przedziałach cenowych, bo są tutaj też ubrania takie już naprawdę drogie, gdzie nawet przewyższają cenę e, sieciówki, ale są też takie, powiedzmy, ceny sheinowe, czyli do e, stu złotych. Pierwsza rzecz to taka sukienka i ją się tutaj e, fajnie reguluje, bo zawiązuje się e, tutaj e, kokardę. Ona jest taki wzorek, taka e, typowo letnia, ma zaznaczone miseczki, więc e, ciekawe, czy mój mały biust e, tutaj sprawdzi się. I ogólnie sukienka całkiem niezła. Ma taki bardzo specyficzny materiał, bo jest taki śliski, natomiast nie jest to taki, powiedzmy, typowy sheinowy materiał, nie błyszczy się to jakoś tak mocno, więc y, może być ok, a ta sukienka jest akurat jedną z tańszych rzeczy. Sukienka całkiem ok. Trochę tutaj jest luźnawa y, pod pachami, w biuście, mogłaby być rzeczywiście węższa, zwłaszcza że ona tutaj z tyłu ma gumkę, więc tym bardziej mogli rzeczywiście zrobić y, dużo węższą tutaj tę sukienkę, bardziej przylegającą, bo ona nawet delikatnie odstaje mi y, w talii. I nie mówcie, że o, wystarczy przytyć i już będzie większy biust, bo niestety to tak nie działa. Y, I, i jeśli przytyję, bo w swoim życiu już y, ważyłam więcej, to niestety to się nie przełoży na większy biust. Więc y, muszę szukać takich ubrań, które po prostu pasują, a ta sukienka no do małego biustu mojego nie pasuje, bo ma właśnie gdzieś tam te mankamenty delikatne tutaj y, odstają rzeczy. Ogólnie krój bardzo ładny. Czy powiedziałabym, że old money? No jednak ten materiał mógł być lepszy. Y, gdzieś tam bardziej dopasowana, porządniejsza i wtedy mogłabym powiedzieć, że rzeczywiście y, gdzieś tam w stylu bardziej old money, no nie jest źle. Natomiast no to, że tutaj odstaje, jest taka niedopasowana, mi przeszkadza. Jedna rzecz, soczysta czerwień. W ogóle te paczki przyszły do mnie już jakiś czas temu, yy, więc nie pamiętam do końca, co ja w nich zamawiałam. Też jest sukienka, ona jest już trochę porządniejsza yy, i ona tutaj ma taki bufiasty yy, dół. Wydaje mi się, że kiedyś coś podobnego z Sheina zamawiałam, yy, tylko że to było naprawdę bardzo słabej jakości i ten bufiasty dół był bardzo tandetny. Yy, to jest na pewno yy, dużo, dużo yy, lepsze yy, i plecy są dość takie odsłonięte. Naprawdę pod względem jakości, pod względem Zrobienia, stworzenia tutaj e, szwów i tak dalej, to przyczepić się nie mogę, e, bo no czuć, że jest to dużo, dużo e, porządniejsza sukienka. To jest już coś bardzo fajnego. Zobaczcie, to jest ten sam rozmiar co tamta sukienka, a tutaj bardzo fajnie wszystko przylega i naprawdę w talii czuję, że przylega. Bardzo mi się podoba. Ona naprawdę w życiu byście nie powiedzieli, że jest z Sheina. Nie wiem, jak tutaj kamera pokazuje ten materiał, natomiast na żywo on jest naprawdę bardzo porządny, bardzo... Ta sukienka w ogóle też jest trochę taka cięższa, więc to mi się podoba. Nie jestem przekonana co do tego koloru. No, z jednej strony czuję, że jest to czysta czerwień, z drugiej strony czuję, że to nie jest czysta czerwień, że to jest coś, co wchodzi bardziej w pomarańcz. Ciepłe odcienie, no mi nie pasują, więc raczej staram się unikać właśnie takich czerwonych wpadających w ten pomarańcz, ten ciepły odcień, natomiast sukienka bardzo fajna. Wydawała się taka prosta, no jest prosta, ale no naprawdę, żeby tak na co dzień nawet ubrać, ma coś w sobie. Jedna rzecz, taka niebieska, też dość ciężka. Mamy tutaj dwie rzeczy. Jest marynarka, taka krótka, o. Natomiast no nie podoba już mi się ten materiał. Jest taki bardzo cieniutki. O, widzicie, jak to się leje i tak nie układa za dobrze. Do tego są takie luźne spodnie, natomiast one jeszcze tutaj dodatkowo mają jakiś taki pas, więc to jest chyba po prostu, o, żeby tak ubrać kombinezon, albo, albo tak. O, może. W ogóle nie widziałam, że na ogłoszeniu są dwie rzeczy. Byłam przekonana, że kupuję tylko i wyłącznie kombinezon, ale do tego jest krótka marynarka. No i tutaj akurat bardzo nie podoba mi się materiał, jest bardzo cienki i no ja wolę chyba bardziej sztywne marynarki, a to jest, o zobaczcie, takie do wymiętolenia. No według mnie tak nie powinna się zachowywać marynarka. Marynarka według mnie e, powinna być trochę grubsza, e, trochę taka porządniejsza. E, I jeśli chodzi o sam kombinezon, no to jak widzicie, no tutaj mocno spada. E, mocno tutaj jest luźne. Myślę, że nawet jakbym sobie to mocniej zawiązała, ale no nie za wiele się to zdało, bo tu jest dużo luzu, więc ogólnie kombinezon, ten ciuch naprawdę miał potencjał. Jakby był grubszy, porządny, no to by, słuchajcie, byłby super. Natomiast no jest taki cienki, taki o, widzicie, tu odstaje wszystko i to po prostu no nie układa się przez to za dobrze. Jakby tutaj było cieśniej, to też, o, wyglądałoby to już dużo lepiej. Jeśli chodzi o spodnie, to też całkiem fajne. One są takie do ziemi, natomiast no ja nie lubię takich rzeczy, takich mocno cienkich. Może komuś nie będzie to przeszkadzać. Natomiast no mówię, tutaj Jakby to jeszcze było ciaśniejsze, to bym się dużo bardziej zastanawiała. Jedna rzecz jest bardzo ciężka, więc tutaj żywię nadzieję. Tutaj mam dość viralową sukienkę. Nie mogłam tej sukienki znaleźć w oryginale, bo wszędzie, gdzie szukałam, gdzie te sukienki były naprawdę drogie, po sześćset złotych, to tak naprawdę to były, to był wszystko dropshipping, więc stwierdziłam, że zamówię jakąś z Sheina i zobaczę, może akurat będzie ładna, bo mówię, nie mogę jej znaleźć takiej oryginalnej, oryginalnej, a nie po prostu jakichś sklepów dropshippingowych. Taka czarna sukienka, ale ona ma jeszcze tutaj takie białe wstawki, coś takiego z kwiatem. No materiał jest jaki jest, taki dość typowo, typowy dla Sheina, natomiast jest ciężka, więc może ona będzie wyglądać ok. Ta sukienka jest ok, tak trochę bez szału. No podoba mi się, natomiast jest długa do ziemi. Czy ja się w niej czuję jakoś tak super old money? No nie powiedziałabym. W ogóle nawet nie wiem do końca, dlaczego ona się zrobiła taka viralowa, ta sukienka. Nie wiem, czy jakbym ją zamówiła gdzieś tam z oryginalnej strony, to może ten materiał byłby lepszy, może to by się lepiej układało. Natomiast ta jakoś mnie totalnie nie zachwyca. No tak, nie wiem, ten kwiatek to w ogóle mi się tak yy, nie podoba. No będę szukać jeszcze, mówię, tej oryginalnej strony, natomiast wszystko, co sprawdziłam, to były po prostu zwykłe strony, takie typowo dropshippingowe. Tej oryginalnej no nie udało mi się yy, znaleźć. Ta jest całkiem okej. Natomiast no jak mówię, trochę bez szału, trochę też ja się jakoś w niej super tak nie czuję. Jedna rzecz taka beżowa, taki kombinezon, natomiast słuchajcie, on na zdjęciu wyglądał dużo lepiej. W ogóle nie wiem, co to jest. Czy to się jakoś tak przykłada? Natomiast materiał jest beznadziejny. Materiał jest taki koszulowy trochę, taki typowo sheinowy. No masakra. Słuchajcie, ogólnie beznadzieja. Cały kombinezon, on tu pod tą szarfą strasznie spada. I ta szarfa, to w ogóle wyglądało zupełnie inaczej na zdjęciu. Być takie całe tutaj, więc no ten materiał w połączeniu z tym nieudolnym tutaj czymś, no ogólnie powiem Wam, tu tak strasznie odstaje wszystko, że masakra. No tak jeszcze na żadnym chyba ciuchu z Sheina się nie rozczarowałam. A ten kombinezon, no też jakoś super tani nie był, ale no masakra. Powiem Wam, że, że to, co się tutaj wydarzyło, no tutaj non stop spada, non stop to sobie muszę trzymać. I ta szarfa, no tragicznie to wygląda, naprawdę. Że tutaj coś uda się uratować z tego odcinka. Mamy sukienkę, sukienkę O, która wygląda w taki sposób. I ma o tutaj gorset, nawet zawiązywany jest. Dużo na dole jest tiulu. By było nawet do uratowania, gdyby poprawić kilka elementów. Przede wszystkim, no tutaj jest yy, za, za szerokie to jest. Yy, tutaj, yy, ok, te rękawki mogą spadać, natomiast jednocześnie cała góra spada. I sukienka jest ultra krótka. Naprawdę jest bardzo króciutka. Myślę, że jakbym się pochyliła, to wszystko byłoby widać, więc nawet jakbym trochę mocniej ją podciągnęła w miejscu, gdzie ona rzeczywiście powinna być, to robi się jeszcze krótsza. Więc no to już jest taka długość, gdzie tutaj, przez to, że jest tak mocno bufiasta i taka długość, no nie podoba mi się to, bo wygląda, jakby po prostu była za mała. Że, żebym na przykład wzięła rozmiar dziecięcy, coś takiego, że aż się za krótka wydaje. Yy, więc no szkoda, bo ogólnie, no gdyby nie to spadanie tutaj, to sukienka byłaby naprawdę fajna. Przechodzimy już do ostatniej rzeczy, yy, czyli takiej niebieskiej i to jest rzecz, którą kiedyś wypatrzyłam w Zarze. I chyba nawet nie wiem, czy przymierzałam. Yy, to jest taka sukienka, o, z takim bufiastym dołem. Sukienka jest potwierdzeniem tego, że jeśli ktoś mówi, że taką samą rzecz można dostać na chińskiej stronie, tylko z inną metką i to jest to samo, to jest fałsz. Ponieważ y, ta sukienka miała nawet chyba zdjęcie to ze strony Zary. I ja przymierzałam sukienkę z Zary. Tę. Ona prezentowała się dużo, dużo lepiej. Przede wszystkim ten dół był z trochę innego materiału. Sukienka była grubsza, tak jak na przykład ta czerwona. I ogólnie no lepiej przylegała. Więc pomimo tego, że tutaj e, mamy zdjęcie takie bardzo zarowe, no to sama sukienka no nie jest typowo z Zary. E, jednak przepaść, bym powiedziała, jeśli chodzi o jakość, uszycie i w ogóle, bo to, to jest naprawdę tutaj słabe. Więc y, jak słyszę potem ludzi, którzy mówią, że o, to samo można mieć z chińskiej strony jeden do jeden za dwa razy mniejsze pieniądze, no to patrzcie, jeden do jeden niby, za dwa razy mniejsze pieniądze. No, niekoniecznie bym powiedziała jeden do jeden. To by było na tyle w tym odcinku. Słuchajcie, pomimo tego, że zaczęło się naprawdę dobrze, to potem mocno się rozczarowałam. I te rzeczy, mam wrażenie, im dalej, tym gorzej. I potem na końcu właśnie trafiłam na taką sukienkę, która w sumie nawet jest chyba źle uszyta, bo to jest więcej materiału niż tu. Więc yy, no pod tym względem masakra. Chyba dawno tak się nie rozczarowałam yy, żadnymi ciuchami z Sheina jak w tym odcinku. Ale dajcie znać w komentarzach na dole, co myślicie o tych rzeczach. Yy, jeśli lubicie odcinki z Sheina, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!